Dzień dobry dziewczyny, dzień dobry chłopaki. Ja tutaj jeszcze z poranną kawką. Jestem w trakcie wykonywania e, sobie makijażu, twarz i brwi powiedzmy, że już mamy zrobioną. E, I słuchajcie, dzisiaj, dzisiaj mam ochotę na rzęsy bondingowe. Zrobiłam już jeden makijaż kolorowymi cieniami, który nie wiem, czy już jest na kanale, czy dopiero pojawi się. E, I tak sobie pomyślałam, że powiem Wam tak może, ja bardzo lubię siebie bez rzęs, tak jak mam teraz, taki bardzo naturalny wygląd. Ja mogłabym tak, słuchajcie, śmigać cały czas i też tak bardzo często chodzę, że wykonuję makijaż sobie tylko twarzy, delikatny, naprawdę bardzo leciutki podkład. Dzisiaj akurat mam moje ukochane duo. Dziewczyny, podkład marki Eveline Better Than Perfect. Uważam, że to jest naprawdę numer jeden aktualnie, jeżeli chodzi o podkłady Eveline. Tak jak jeszcze jakiś czas temu moim takim faworytem był Satin Matte, to w tym momencie ten zdecydowanie lepiej mi się sprawdza. No i słuchajcie, dzisiaj na dobrą sprawę twarz przypudrowałam sobie też pudlem, pudrem z Eveline Better Than Perfect, ale to jest puder pod oczy. Ale ja, dziewczyny, nakładam go na całą twarz, bo on jest niesamowicie mocno zmielony. Pudry pod oczy z reguły są takie bardzo, bardzo miałkie, super zmielone, że na skórze wyglądają tak, jakbyśmy, dziewczyny, nic nie miały. I tak teraz właśnie wygląda. No i teraz sobie pomyślałam, że dzisiaj zrobię sobie takie ładne, lekko kocie oko, jeżeli chodzi o rzęsy bondingowe. I dziewczyny, ja te rzęsy kupowałam na Shein. Dla zainteresowanych koszt niecałe trzydzieści złotych. To był mój pierwszy zestaw i w tym zestawie mamy właśnie różne długości kępek, mamy bond i seal, a także pensetę, którą tutaj gdzieś mam schowaną. Tutaj nie mamy removera, a w tym zestawie tutaj było dołączone właśnie, dziewczyny, tak samo i penseta. W tym zestawie była właśnie dołączona pensetka. Taka pensetka, aczkolwiek ona jest taka sobie, nie lubię tego kształtu. Był dołączony remover i był dołączony właśnie bond i seal. Ja Wam pokażę właśnie dzisiaj, jak kleić te rzęsy. Powiem Wam, że myślałam, że to będzie dużo trudniejsze, że ogólnie będę miała z tym problem, ale to jest tak prosto nakleić, z tego względu, że ten klej, ten bond jest naprawdę bardzo mocny. I ja Wam pokażę, jak ja to robię i myślę, że każda z Was będzie mogła sobie po prostu takie rzęski fajne e, zrobić w domu. Idą do mnie, dziewczyny, jeszcze takie typowo pojedyncze kępki do uzupełniania, bo tutaj mamy e, głównie, widzicie, jakie ja tutaj używałam. Ja używałam maksymalnie do dwunastki, a tutaj mamy długość nawet czternaście szesnaście. Ja takich wielgaśnych rzęs nie za bardzo, więc maksymalnie do tej dwunastki używałam, czasem może jakąś czternastkę faktycznie w kącik i tyle mi ich zostaje. Na dobrą sprawę szesnastek i czternastek praktycznie w ogóle nie używam, więc zamówiłam sobie takie typowo mm, same jeszcze kępki. Zabieramy się do klejenia. Oczywiście pamiętamy, że rzęski musimy mieć czyściutkie, wyczyszczone, nietłuste i, do czego, i co do tego będziemy potrzebować? No słuchajcie, tylko i wyłącznie właśnie tego um, seala i bonda, bondu, czyli kleju, pęsetkę. Ja bardzo lubię właśnie ten kształt pęsetki, taki lekko skośny. Dobrze by było, żebyście miały dziewczyny pod ręką albo chusteczki nawilżające, albo dziewczyny płyn do dezynfekcji. Dlaczego? Dlatego, że klej bardzo mocno chwyta i jest często tak, że pęsetka nam się klei i o, teraz w ogóle nawet muszę dziewczyny wyczyścić i e, nie będzie chciały wam, nie będą Wam się chciały kępki mm, ładnie przyklejać, bo będą zostawiały, słuchajcie, na pęsetce, więc nawet, słuchajcie, jeszcze lepiej by było, jakbyście miały pod ręką dwie pęsetki, czyli pęsetka, bond i kępki. Na samym początku ja zawsze robię tak, że szykuję sobie, wyciągam sobie z opakowania, na przykład tutaj na bok, e, kępki, które będę nakładać na powiekę, na oko, żeby mieć ułożoną taką fajną długość, żeby nie bawić się szybko w odklejanie, tylko przygotować sobie tutaj rzęski, które będziecie kleić i będziemy zabierać się do roboty. Więc pozwólcie, że ja sobie teraz o może na to przyszykuję kępki, które będę nakładała na jedno oko i będziemy przechodzić już do aplikacji. No dobra, dziewczyny, ja sobie tutaj przyszykowałam, widzicie, kępki, żeby wiedzieć, które gdzie nakładać. Mam dzisiaj ochotę od zewnętrznego kącika mieć tak troszkę wyciągnięte. I dziewczyny, bardzo prosta sprawa. Mój taki sposób na to, żeby szło Wam to w miarę szybko i czysto, to klej, czyli ten bond, nie aplikujecie już na samym początku na całe rzęski, tylko aplikujecie je. Widzicie, ten klej jest taki, ma taką bardzo małą pacynkę i na samym początku najlepiej jest yy, klej nakładać etapami, czyli nakładacie w zewnętrznym kąciku, dajecie klej i dajecie kępkę, tak jak ja to teraz będę robić. Bardzo dużym ułatwieniem, jeżeli chodzi o aplikację takich rzęs, jest, dziewczyny, uniesienie właśnie sobie Waszej powieki, żeby te rzęsy Wam się fajnie pokazały i otworzyły. Tak jest dużo lepiej i, że tak powiem, szybciej. Więc dziewczyny, pierwszym krokiem, zobaczcie, nakładam e, klej. Podnoszę sobie przede wszystkim, w ogóle powinnam sobie zmienić miejsce właśnie lusterka. Podnoszę sobie powiekę i delikatnie tym klejem, słuchajcie, maluję sobie tylko i wyłącznie rzęski w tym miejscu, w którym na początku będę nakładać. I co? Trzymam dalej, żeby mi się nie skleiło i biorę kępkę, o, I delikatnie, słuchajcie, tylko przykładam, puszczam i ona mi już tutaj, dziewczyny, zostaje na, na tych rzęsach. Bardzo ważne jest to, żeby tych rzęs nie nakładać na dobrą sprawę tak centralnie przy linii wodnej tutaj, tylko dokładnie takie pół milimetra e, dziewczyny troszeczkę dalej od linii. O, delikatnie tu w kącie. Zawsze najciężej jest nakleić w zewnętrznym kąciku i w wewnętrznym. Później tutaj już idzie, słuchajcie, bardzo prosto. Ten klej jest na tyle mocny, że zobaczcie, że słuchajcie, dziewczyny, siada to od razu na dobrą sprawę i bardzo fajnie się trzyma. I tutaj już miałam klej nałożony, więc przechodzimy dalej. Znowu biorę klej, podnoszę powiekę, dziewczyny. To jest bardzo proste, tylko no ja za pierwszym razem powiem Wam szczerze, że też e, troszeczkę się pokleiłam i tak dalej. Do, na początku, na samym początku, jak pierwszy raz kleiłam, to dziewczyny, powiem Wam, że mm, też naklej, nakładałam klej od razu na e, całe rzęsy i to był właśnie błąd. E, a tak jak sobie klej, nakładacie ten klej bond na takie etapy właśnie, to wychodzi to, dziewczyny, dużo, dużo lepiej. I tutaj już mamy praktycznie, zobaczcie, tyle rzęs przyklejonych i to wygląda naprawdę bardzo fajnie, w zależności od tego, czy lubicie większy efekt, że tych rzęs jest więcej, no to słuchajcie, sobie nakładacie. I tak robię, słuchajcie, dziewczyny, z całym okiem. Tutaj mam dwie czternastki, nakleiłam dwie dwunastki w tym momencie i jeszcze te dwunastki sobie tutaj troszeczkę przeciągnę, więc bierzemy znowu klej. Metodą prób i błędów, dziewczyny, no nie ma innej reguły. Ja też, tak jak mówię, za pierwszym razem, dziewczyny, też mi to <laughs> absolutnie nie wychodziło. Też się denerwowałam, pęseta była poklejona. O. I powiem Wam, że jeżeli nie macie wprawy w klejeniu rzęs, to na samym początku ja bym w ogóle wybrała taką zwykłą pęsetę, bo ona jest mała, nic sobie, dziewczyny, nie dziubniecie w oko. O, sobie tutaj delikatnie tak przyciskam, zobaczcie, już mamy no takie tyle rzęs nałożonych. Tutaj już pójdą te krótsze rzęski. Znowu biorę klej, podnoszę powiekę, żeby te rzęski mi się, dziewczyny, odsłoniły. O, i tutaj, dziewczyny, nakładam dwie dziesiątki już. Czyli o, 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 o właśnie, czyli takie już krótsze.
O, raz. Już widzę, że pęsetka mi się troszkę ubrudziła klejem, więc wycieram właśnie, żeby dziewczyny, to, dlatego, to dlatego robimy, żeby łatwo nam się aplikowała rzęsa na nasze rzęsy, żeby nie zostawała dziewczyny na pęsecie. O, przyciskam i słuchajcie, jedno oko praktycznie mamy skończone. E, tutaj jeszcze jedną dziewiątkę sobie nakleję. Dobra, ósemkę, bo akurat w tym modelu jest ósemka, więc w zewnętrznym, w wewnętrznym kąciku delikatnie, o kurczę, dotknęłam sobie linii wodnej tym klejem. Ok. No i jedną taką maleńką kępkę sobie w wewnętrznym kąciku. Sorry, jak Wam zasłaniam, ale tak jak mówię, no to jest... O, i tyle. I teraz tak, co kolejnym etapem jest, dziewczyny, Seal. Seal to jest taki preparat, który tak jakby ściąga nam e, tą kleistość z tych rzęs. Bo czasami jest tak, no zazwyczaj jest tak po prostu, jak sobie za dużo tego kleju nałożycie i zamykając oko, chwyta Wam e, klej z Waszymi rzęsami. Więc żeby wzmocnić właśnie ten efekt i żeby ten klej jeszcze bardziej się trzymał, to nakładamy sobie teraz ten preparat Seal. On ma też taką, widzicie, cieniutką szczoteczkę. I dziewczyny, od spodu dotykamy właśnie te nasze rzęski, przecierając. O, w ten oto sposób. I teraz, dziewczyny, bierzemy pęsetkę i dociskamy właśnie z tym, dziewczyny, sealem, bondem. Wszystko ładnie trzymamy kilka sekund, puszczamy i w ten oto sposób mamy, że tak powiem, utrwalony ten klej i takie rzęski śmiało możemy nosić do, myślę tak, czterech dni, nie dłużej. Wiadomo, one dłużej będą się trzymać, <laughs> jeżeli się nie myjecie i tak dalej, za bardzo twarzy, oczu. Natomiast e, no, on niestety e, po czasie się tak jakby brudzi, nie wygląda to estetycznie. No i w ten oto sposób mam już jedno oko zrobione, przez to, że nałożyłam sobie ten seal, to tutaj nie mam już tej takiej, nie chwyta mi się górna rzęsa z dolnymi i to wygląda naprawdę ładnie. Zrobię sobie drugie oko, zobaczcie, i na dobrą sprawę tu mam tak, dwie czternastki, cztery dwunastki chyba, yy, dziesiątkę i ósemkę. Ładnie wyciągnięte, mogę sobie to jeszcze bardziej wyciągnąć. Robię drugie oko i wracam. I dziewczyny, drugie oko sobie nakleiłam. Teraz tylko co muszę zrobić, to właśnie z drugiej strony sealem potraktować rzęski, żeby one mi się nie kleiły, żeby ten efekt był właśnie utrwalony. I tak, na pewno będzie tak, że jeżeli jesteście praworęczne, na prawym <laughs> oku będzie Wam to lepiej wychodzić, na lewym może być ciężej. U mnie tak jest na przykład zawsze. Zawsze jest mi ciężko zacząć, bo ja jestem praworęczna Więc dziewczyny, na lewym oku zawsze jest mi na początku ciężko zacząć, żeby właśnie e, zrobić ładny ten efekt. O, i gotowe. Rzęsy zrobione dosłownie w kilka minut. I te rzęski dziewczynki będą się trzymać mi przynajmniej tak do czterech dni ja je trzymam. Jak już widzę, że one yy, no nie wyglądają ładnie. Zazwyczaj powiem Wam, że na taki czwarty dzień to ja już robię ogólnie poprawki, bo na przykład czasem mi zejdzie, będzie się odklejać w zewnętrznym kąciku, więc ja sobie ją ściągam i przyklejam od nowa. Yy, I no powiem Wam, że to jest niesamowicie fajna wygoda, bo te rzęsy wyglądają bardzo naturalnie. Jeżeli chcę coś takiego bardziej hardkorowego, to wiadomo, że mogę sobie dosztukować, ale mi się ten efekt bardzo podoba. I teraz najważniejsze, czym te rzęsy zmywamy? W tym pierwszym zestawie, jak sobie zamawiałam, to na przykład nie było removera. W tym drugim czarnym już ten remover jest. To jest taki preparat, dziewczyny, o takiej formie, powiedziałabym lekko tłustej, coś a la olejek i tym removerem naprawdę wystarczy. To ma też, o zobaczcie, coś takiego. E, dotykamy po prostu rzęsy. E, rzęsy. Rzęsy to sobie same ściągniecie. Jak już macie je tak ze trzy cztery dni noszone, to to co ja robię, to właśnie podnoszę i paznak, paznokciem, słuchajcie, bez problemu ściągam te rzęsy. Nic nie ciągnie, nic się nie dzieje z moimi rzęsami. One po prostu już ten klej na tyle jest osłabiony, że jak sobie podniosę tutaj, to tak po prostu ściągam te swoje rzęski. I pozostałość właśnie kleju ściągamy tym removerem. Wystarczy właśnie potraktować swoje rzęsy tym preparatem, delikatnie przytrzymać wacik i ściągamy ten klej bez problemu. Ale dziewczyny, jeżeli na przykład nie macie takiego removera, to ja powiem Wam, że mając właśnie ten pierwszy zestaw, e, używałam myjki. O, takiej już Wam pokażę, czekajcie, gdzie ja ją mam. Zwykły olejek. Ja akurat używam olejku do demakijażu z marki Eveline Cosmetic i on jest po prostu rewelacyjny. Namaczam po prostu z ciepłą wodą tym olejkiem te rzęsy, później biorę taką myjkę, moczę w ciepłej wodzie i słuchajcie, zwykłym olejkiem do demakijażu też ten klej zejdzie, tylko musicie troszeczkę więcej czasu temu poświęcić, bo faktycznie przy tym removerze akurat ten czarny, co mam z tego zestawu, to faktycznie bardzo fajnie i szybko schodzi ten klej, rzęsy są oczyszczone wasze, nic się dziewczyny z nimi nie dzieje i uważam, że to jest świetne rozwiązanie właśnie do takiego domowego użytku, jeżeli na przykład nie macie czasu, żeby iść gdzieś do kosmetyczki na przedłużenie rzęs, czy też w ogóle fundusze, fundusze Wam na to nie pozwalają, bo umówmy się, że rzęsy takie właśnie Bo umówmy się, że rzęsy takie właśnie u kosmetyczki no kosztują sporo pieniążków. Tutaj mamy bardzo fajną opcję. Nie zniechęcajcie się, Boże, ja się tu tak poprawiam. Nie zniechęcajcie się, dziewczyny, jeżeli za pierwszym razem Wam nie wyjdzie, bo mi za pierwszym razem też nie wyszło. Każdy kolejny raz to już jest naprawdę bułka z masłem, przychodzi to bardzo fajnie. Jestem ciekawa, czy zdecydujecie się na zakup takich rzęs bondingowych. Ja zostawię Wam na dole w opisie linki do tych dwóch zestawów. Ten podejrzewam, że mógł się już wyprzedać, bo one się dosyć szybko wyprzedają, ale zostawię Wam linki do tych moich sprawdzonych na dole w opisie, to będziecie mogły sobie spróbować, ale już wiem, że po live'ie moim, jak robiłyśmy na Instagramie, jak kleić rzęsy bondingowe, to kilka z Was się zdecydowało na zakup i też jesteście zadowolone, więc słuchajcie, nic się tu mi z oczami nie dzieje, nie podrażnia ten klej, wszystko jest super, więc dlaczego mamy przepłacać, jeżeli w domu możemy same sobie zrobić właśnie taki ładny makijaż e, rzęs, wiecie, stylizację rzęs. Ja już się z Wami dzisiaj żegnam, trzymajcie się cieplutko, no i widzimy się e, w kolejnym filmie. Do zobaczenia.